Każde pokolenie opisuje swój świat nieco inaczej. Nasze, żyjące na początku dwudziestego pierwszego wieku, także. Mówiąc sukces, szczęście, przedsiębiorczość, rynek, wiara, patriotyzm, styl, mamy na myśli coś innego niż nasi rodzice. Używamy tych słów w nieco innym znaczeniu, mają dla nas inną treść. W projekcie Redefinicje chcemy to wszystko na nowo zdefiniować, na nowo dookreślić. Mamy do pomocy gotowych do współpracy socjologów, psychologów, ludzi mediów, autorytety. Cudnie byłoby, gdybyś zechciał dołączyć się i ty. Wesprzeć swoją wiedzą, swoim rozeznaniem tematu i swoim poglądem na te właśnie słowa. Zastanówmy się razem, co te pojęcia znaczą dziś dla nas w tak bardzo zmieniającej się rzeczywistości. Zdefiniujmy je na nowo. Zapraszam. Olivier Janiak, redaktor naczelny magazynu malemen.